No i pamiętaj, Andrzeju, że to było półkilowe jajko czekoladowe. Więc no. <laughs> Ale no cóż, no mówię, taki się urodziłem, ja jestem normalnym człowiekiem jak każdy inny, ze mną można normalnie za- zagadać o wszystkim, wyskoczyć na piwo, nie wiem, na pizzę, na, na cokolwiek. Komu się nudzi, to, to, to nie ma problemu. Większość ilość reklam... Nie, Mirisat, nie dostałem żadnej indywidualnej oferty sponsora czy reklamodawcy. Wszystkich sponsorów, jakich tu widzicie, co się loga przejawiają, czy coś, to są sponsorzy i partnerzy grupy Dobre Streamy. Nie mam prywatnych żadnych umów. Dosłownie żadnych. No nie, wędrowny poeta, to, to nie dla mnie. Dobranoc, Rivex, dobranoc. Ale mówię, no ja chętnie zawsze się spotkam z ludźmi, chętnie pogadam. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to walcie śmiało, naprawdę. M T S O podobno to może mieć podłoże genetyczne, w sensie mieszanka genów, albo może być tak, że do dziesięciu pokoleń wstecz ktoś w rodzinie mógł na to chorować. Ale badać dziesięć pokoleń wstecz to jest masakra. Nie, u mnie tego problemu nie było. U mnie to jest bardziej kwestia mieszanki genów. Pechow-, pechowy koktajl genetyczny. <laughs> No tak, Mirisat, to właśnie są z dobrych streamów. Ja nie posiadam indywidualnych żadnych reklamodawców, partnerów, ani nic w tym stylu. Totalnie nic. Żadnych umów. Nikt się jeszcze nie odezwał. Znaczy odzywały się do mnie firmy, ale to rzeczy, które w ogóle do mnie nie pasują, jak na przykład serwer TeamSpeak. Po co mi serwer TeamSpeak, jak mam duży serwer Discorda? Więc no. Albo jakiś tam portal podobny do TikToka, gdzie ja na TikToku nawet konta nie mam. Także nie dostałem żadnych poważnych ofert współpracy. Nie mam żadnych partnerów, sponsorów, nic takiego. Ze względu na niepełnosprawność. Aczkolwiek na pewno jakbym dostał, to bym rozważył każdą propozycję, nie? Wiadomo.
No ale mówię, no ten streamek jest po to, żeby zaspokoić waszą ciekawość, więc cokolwiek was męczy, siedzi, trapi, wyrzućcie z siebie każde pytanie, o ile jest Twitch friendly, bo są pytania nie Twitch friendly. Yy, I nie ma problemu. Wąsaty Papa, ja nie wyceniam czegoś takiego, że stawka za współpracę. Jeżeli by mi jakaś firma, którą lubię, zaoferowała współpracę, to jasne. Mo- mogę się, mogę rozważyć, zobaczyć, czy mi firma pasuje i tak dalej i nie ma problemu. Yy, Wandelopa, tak, raz w życiu. Yy, miałem dziewczynę, jak miałem szesnaście lat. No, jak miałem szesnaście lat, to miałem dziewczynę. Nie wypaliło. Powiedzmy, że przez nią też pewnego kompleksu się nabawiłem troszeczkę, ale to już jest taka trochę inna sprawa. I od tej pory jestem singlem. <laughs> Od tej pory jestem singlem. E, mam trochę problemy, żeby zagadać w ogóle do dziewczyn. A jak już mi się uda, to zazwyczaj mam tego pecha, że e, ten, że zostaję e, no, odrzucony. Nie jestem w typie danej dziewczyny, co mi się spodoba, nie? Więc trafia się pech, no. Jakąś <laughs> Egier Genshin. Okej, <laughs> okay, czekam na kontakt. Także teraz po prostu, no, rzadko w ogóle próbuję. Bardzo rzadko. To jest jedyny problem, jaki mam z niepełnosprawnością, że, że nie umiem zagadywać, no. Nie umiem zagadywać do dziewczyn. Czemu nie Genshin? Może być i Genshin. Ja tam Luminaria wybredny nie będę. Wąsaty Papa nic nie chcieli zapłacić, tylko zaoferować na przykład tam, yy, że będę miał kanał na dużym serwerze Discorda. No, Mirisat u mnie to tak nie działa, no. U mnie to tak nie działa. Tak, Jean, o. Jean i Noel, love forever. Takie typowe anime waifu. Jean i Noel zawsze spoko. Nie wiem, kiedy Wośp jest teraz. Nie śledzę tego. Nie skończą się streamy, halo. Jaki harem? Ja nie będę miał tego. Ja nie będę miał haremu żadnego. Każdy mówi, że mam harem, a jakoś jestem ciągle singlem.
Na razie, Pysiu, dobranoc, dobranoc. Ja wiem, że wszystko jest możliwe, Wandelopa, ja nie mówię, że nie. Ja nie mówię, że nie. Ale wiesz, po prostu w moim przypadku już obecnie to e, dziewczyna musi się wykazać cierpliwością. Bo to nie będzie tak, że nie wiem, że fajnie mi się będzie gadać z dziewczyną i nagle jej powiem, a chodź na kawę czy coś, nie? Muszę poznać, nie wiem, pogadać, popisać. Najlepiej spotkać się gdzieś tak na luzie. No, albo właśnie coś kiepsko z tym haremem, nie? O, to kiepsko jak twój komp nie daje rady z Genshinem. Zauważyłem na Allegro, że gwiazdki nie dają nic od siebie. No cóż, M T S O. Ta harem moderatorek. Ach. Wy to z tym haremem to już normalnie masakra z wami. Mirisat też mi się tak wydawało, dopóki nie próbowałem streamu odpalić w ogóle Genshina, jak byłem w trakcie czekania na nową kartę. To co, zwijamy powoli? Kończymy? Czy jeszcze na coś wam odpowiedzieć? Jakieś jeszcze ciekawe pytania? Słucham, słucham otwarcie. Do czego M T S O? No dobrze, Algol, dobrze. Nie będę wam niszczył złudzenia, że znacie kogoś z haremem. Eee, nie M T S O, bo ja po prostu dzisiaj nie będę nic grał. Sobie pogadamy i jak skończą się pytanka, jak skończymy sobie gadać, to rzucam komuś rajdzika i kończę streamka. Nie, Wandelopa, nigdy nie próbowałem papierosów. Eee, jakoś mnie do tego nie ciągnęło w sumie. Nie wiem czemu, ale nawet mnie to nigdy nie ciekawiło, jak to jest. Moją słabością jedynie są słodycze.
A Luminaria, wysiedzisz cały znowu? To tydzień Q and A? No raczej nie. Znaczy, powiem tak. Yy, Wąsaty papa. Pytania cały czas można zadawać, jak ktoś chce. Jak się uzbiera dużo pytań, to mogę zrobić. Yy, mogę zrobić kolejny streamek Q and A, jak najbardziej. Jak będzie dość pytań, na które nie było odpowiedzi, to, to nie ma problemu. To ci powiem, Luminaria, że będzie streamek dwadzieścia cztery w przyszłym miesiącu. Za jakieś trzy tygodnie. Będzie streamek dwadzieścia cztery, bo będzie druga rocznica kanału. A na ciebie cały czas u mnie na komputerze czeka nagroda za pierwszą rocznicę kanału. Ja ci powiedziałem, ona będzie czekać. Nie, nie cukrzyca M T S O, po prostu łasuch jestem i tyle. Także moją słabością są słodycze, ja jestem mega łasuch. Wiesz co, M T S O? Czy czułem się bardziej samotny? Myślę, że streamy nie mają nic do rzeczy. Bo to też zależy o, o co chodzi przez samotność, nie? Bo wiesz, można się czuć samotnym, bo nie mieć żadnych znajomych i przyjaciół, a można się mieć pełne grono przyjaciół i znajomych i się czuć i tak samotnym. Yy, powiem ci, M T S O, czasami, ale w sumie bez streamów też grałem cały dzień. Ja wstawałem, grałem cały dzień albo oglądałem z mamą seriale i robiłem praktycznie to samo, co teraz. Także no, niewiele się zmieniło. No widzisz, Wandelopa, ale widzisz, nauczyłaś się. Osoby niepełnosprawne to są normalni ludzie. To są naprawdę normalni ludzie, tylko z pewnymi ograniczeniami, najczęściej fizycznymi. Mówię, kto miał mnie okazję lepiej poznać, to wie, że ja wbrew pozorom jestem dość normalnym człowiekiem, może pod pewnymi względami dziwnym, ale to tak jestem dziwny na swój specyficzny sposób. Ty też, Luminaria, jesteś dziwna, więc no halo. To tłumaczy, dlaczego się dobrze dogadaliśmy. Ale tak to jestem normalnym człowiekiem, dosłownie normalnym człowiekiem, jak każdy inny człowiek.
Niemożliwe, tylko na pewno. No cóż, M T S O bywa i tak. Czy ja wiem, Mirisat, czy ja wiem. Jednak większość kontaktu ludzie mają z niepełnosprawnymi fizycznie i to te osoby y, najczęściej wywołują taką niezręczność u tych u, u ludzi zdrowych, nie? Zobaczymy, Luminaria, może się doczekasz takiej gierki lub dwóch. Ty wiesz, że nie przepadam za lolem na streamku od jakiegoś czasu. No dobra, obiecam ci co najmniej jedną gierkę. Może być? Ta, umowę na godziny. Obiecam ci co najmniej jedną gierkę lola. Co najmniej. Deal? Ale zaznaczyłem, że co najmniej. Nie powiedziałem, że tylko. Dobra, dobra, Oscara nie dostaniesz i tak. To już na mnie nie działa, Luminaria. Sad Anime Music, tak wiem. Kropka M P trzy. No tak, ona uwielbia Lola. Ona tu przyszła przez Lola. Nie wiem, M T S O, ale ciekawe pytanie. Ale ci mówię, co najmniej jedną gierkę ci obiecam. Może będzie więcej, ale nie obiecuję więcej, bo powiem, że pogramy sobie, nie wiem, godzinkę i potem, czy powiem, że pogramy dwie godzinki i potem będzie lipa, jak się po pierwszej gierce stiltuję i stwierdzę, że wyłączam. Więc to nie. O, to widzisz, fajnie, Wandelopa. Ja powiedziałem, ja tam naprawdę jestem szczęśliwy, że są osoby na tym kanale, co przychodzą pogadać bez względu na wszystko. Po prostu przychodzą sobie pogadać. Dlatego się cieszę, że przyszła taka Luminaria została, że przyszła Ata została, że dużo osób, co przyszło, to zostało, chociaż przyszli ze względu na konkretną grę, ale choćbym nie wie w co grał, to, to zostają, nie?
No właśnie, Mirisat, ale są ludzie, co przychodzą tylko dla gry, nie? A są ludzie, którzy nie lubią danej gry, to wręcz nie przyjdą. Bo Sea of Thieves u mnie w ogóle się nie przyjęło. I na moim kanale Sea of Thieves było porażką. Bo miałem siedem osiem osób na kanale. Więc no, to akurat się nie przyjęło. Tak, ja wiem. Tobie się Ata podoba dokuczanie mi. I atmosfera. O, i to jest bardzo fajne podejście. Bardzo, bardzo... E, <laughs> bardzo mnie to cieszy. Naprawdę bardzo, bardzo mnie to cieszy. Tak, jest zawsze w modzie. A M T S O to czasami wyjdzie, ale to czasami. Nie, Wandelopa, błagam cię, nie. Proszę, nie. To się nie stanie, Wandelopa. To ci mogę obiecać, że to się nie stanie. Nie ma takiej mocy obecnie na tym świecie, która mnie do tego namówi. Moc była, ale się zmyła. Teraz już nie ma takiej siły na tym świecie. Ani siły, ani osoby, ani pieniędzy, które mnie do tego namówią. Dobranoc, Algol, dobranoc. Miłej nocki, papa, cześć, cześć. No u mnie Mirisat Sea of Thieves właśnie się nie przyjęło. Tak, a nie ma takich pieniędzy. Już ci ostatnio powiedziałem, że nawet jakbyś mi dał równowartość twojego kompa, to nie. Nie, Mirisat, u mnie to nie działa. U mnie to nie działa. Ja nie wiem, gdzie u mnie poszło, że tak powiem, zasada równowagi. Może w głowę. Bo podobno bystry facet jestem, tak słyszałem.
Ale na pewno nie w śpiew. Na sto procent. Cycki za karaoke. Nie M T S O. Nawet cycki by mnie nie przekonały do karaoke. Nie ma takiej opcji. Nie zaśpiewam. Tego nie doczekacie. Ja już ostatnio powiedziałem. Jak, jak ten. Jak usłyszycie karaoke na tym kanale, to wiedzcie, że zda- stało się coś albo bardzo złego, to ostatnio się śmiałem i to Luminaria wie, o co chodzi, znaczy z pozoru złego, albo stało się coś mega dobrego. Jak zaśpiewam na tym kanale, to znaczy, że w danym momencie jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Czyli chyba prędzej skończę streamować, niż to się stanie. Wandelopa, ale tutaj stwierdziłem, że byłbym głupi, odrzucając taki biznes. Niecodziennie płacą ci tysiąc trzysta złotych za trzy literki.